Gotowa na trening?
Gotowa.
No to jedziemy. No dobra, to dzisiaj jedziemy z koksem i robimy...
Po fit brownie musimy zrobić trening.
No. <laughs> Fit, będziemy fit, jesteś fit, ale trzeba zrobić jeszcze więcej hardkorowo, ale wiem, że nie chcesz być za hardkorowy, za dużo mięśni mieć, a plecy masz, pokaż tak, up, dropnij plecy. Zobacz, jakie plecy. Plecy, dlatego dzisiaj plecy może nie robimy, tylko zrobimy łapki, biceps, bareczki i klateczkę, tylko po jednym ćwiczeniu, żeby trochę zapompować, urosną ci cycki właśnie.
Urosną mi cycki?
<laughs> Taki trening dla wszystkich dziewczyn, kto chce trochę delikatnie poćwiczyć tą górę i zrobić trochę mięśnia, ale nie za dużo, nie przypakować, żeby mieć takie bicepsy jak moje, nie? <laughs> Nie, nie, dla dziewczyn, nie, nie, nie. Właśnie, to jedziemy.
Dobra. Idziemy.
Dobra, mamy hantelki hardkorowe, nie takie hardkorowe, ale bareczki wyciskania.
Trójeczki.
Wyciskania na barki zrobimy. Zaraz pokażę ci, jak się robi, żeby było poprawnie. O, taki duży ciężarek dla mnie. Do góry.
Wyglądasz śmiesznie.
Na dół. <laughs> Wygląda hardkorowo, morda. No dobra.
Jeszcze chyba nikt cię nie widział z takimi hantelkami.
No, chyba nie. 2 kilo.
Czyli co, na siedząco, tak?
Na siedząco. Dawaj.
Opierać się?
Opieraj się, żeby było wygodnie. Musisz ustawić, żeby było prosto kąt. Dobra. Jedziemy tak, do góry. Kurwa, kto mi tu dzwoni? Dawaj. Idziemy. Po 15, 12 powtórzeń dla dziewczyn, 15 powtórzeń i będzie git. Musimy trzymać tu 40 stopni, o tak. O, jak czujesz? Elegancko. No dobra, bareczki zrobiliśmy. To było 4 powtórzenia, 4 powtórzenia, 15 powtórzenia, 4 serie i hardkorowe wyciskania, a teraz idziemy klatkę od razu, także robimy taki miks, żeby było tylko góra napompować, szybki trening, a nie siedzieć 10 godzin i wszystko robić. To oczywiście tych treningów sporo jest, sporo różne tematy. Dzisiaj taki jest i robimy tak klateczkę. Położymy się na ławeczkę.
To ty pierwszy.
Ja pierwszy. Opa. Ławeczka plastik, <laughs> placek. Płaska, płaska.
Tak jak nie, ołówek.
Jaka ołówek.
I na klateczkę wyciskania. Hantelek. Ściskamy klatkę. No, ale więcej ciężaru potrzebujemy wziąć. Takie kanapeczki tutaj.
Ja nie, mi wystarczy.
Na rozgrzewkę. Tutaj tylko trening pokazowy, także ciężarów nie używamy jakichś nie wiadomo jakichś. Dobra. To jest ważne, żeby trzymać łokcie na kącie. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, mniej więcej ok. I tak. I wyciskamy. Do góry ściskamy klatkę. Tak. O. Dwa. Również 4 serie, 15 powtórzeń. Dobra. Ok.
Zwiększyliśmy ciężar.
Jedziemy, zwiększyliśmy ciężar hardkorowy więcej. <laughs> Już lepiej inaczej wygląda w ręku, nie?
Tak.
Jednak zrobimy też plecy, bo tylko po jedno ćwiczenie na górę robimy. Także zrobimy plecy z hantlem jedną ręką. Pokażę zaraz technikę, o co chodzi. Ławeczka płaska. Opieramy się jedną ręką, druga noga, kolano na ławeczkę. I tutaj ważna pozycja. Prawa noga do tyłu, opieramy się i opuszczamy. A skurcz mi złapał.
Ojej.
Naciągać tutaj plecy, żeby się rozciągało, nie? Czysty, czysty. <laughs> I tak, do góry. Trzymamy, rozciągamy na dół i do góry.
A nie, a jakiś skręt?
I delikatnie, nie tak do góry, nie żadnego skrętu, tylko do tyłu. Żeby pracowało plecy.
Tak.
Tak. Opa.
Okej.
Trochę więcej ciężaru potrzebuję. Teraz twoja kolej. Dobra.
O.
O, uciekło gdzieś. Gdzieś uciekło, no. No dawaj. Okej, plecy prosto tutaj. Prosto. O. Dobra. Jedziemy teraz. O. Elegancko. Dawaj. Idziemy. No i teraz najważniejszy bicepsy, bicepsy. Przygotowałem dla ciebie setki tutaj.
A dziękuję, dziękuję.
<laughs> No, no.
Ja lubię złoto, ale wolałabym złoty pierścionek.
Nie. <laughs> Dobra, żarty się skończyli, dawaj. Masz srebro do pierścionku. <laughs>
Ale ty pokazujesz.
No dobra, dobra. Bicepsy na wymianę. Idziemy tak. 1, 2, ściskamy mięsień na wymianę.
Na wymianę, tak?
3.
Plecy wyprostować.
Właśnie. Prosto bez zarzutu.
Tu trochę tak.
Nie, normalnie. Prosto tutaj, o. Dobra.
A, na wymianę.
Na wymianę. O, tak. Dawaj, ładnie. No dawaj. Boks, idziemy z koksem.
Niedługo zobaczycie mnie w klatce.
Boksem. Tak? Z kim będziesz walczyła? <laughs> Może walka. Ktoś zaproponuje może walkę. Chcę walczyć, słuchajcie, się pcha na walkę, nie? Ale najpierw skończymy trening, spokojnie.
Pcham się. Chcę być gwiazdą.
Później. Gwiazdą chcesz być walki. <laughs>
Dobra.
Gwiazda, gwiazda, gwiazdą, dawaj. Hantelka mamy. Został nam triceps, także jedno jeszcze ćwiczenie.
Z tym ćwiczeniem mam duży problem.
No to zaraz wyjaśnimy.
Chciałam ci powiedzieć.
To samo. Łaska, łapka, kolano. I jak to samo, ta sama pozycja jak robiłeś plecy. Tak, tylko łokieć trzymamy prosto i do tyłu. Rozumiesz, przekręcamy. Tutaj widzisz jaka pozycja, jak do tyłu idziemy, to przekręcamy rękę.
Ale o.
Łokieć przekręcamy do góry, nadgarstek. Widzisz?
Widzę, no spróbuję.
W takim razie mięsień pracuje dużo lepiej, triceps rośnie. O.
Okej, dobra.
No dobra, nie możesz się doczekać. Widzisz, nie jesteś cierpliwy. Ja nie jestem cierpliwy, ale ty też. <laughs>
Dobra.
Dobra. O, bark musi być nisko.
Tak? Tak? Tak?
Noga ta musi być dalej troszkę. Ci przeszkadza. O, tak. I teraz nie, tak?
Wiesz co, za ciężkie chciałam ci powiedzieć.
Za ciężki?
Naprawdę.
No, bo to ćwiczenie jest ciężkie. Dobra, wymieniamy w ciężar. Proszę.
Tak?
Tak. I teraz tak, skręcasz rękę do tyłu. O. O. Żeby tu pracowało. Ściskasz. Elegancko. Również robimy 4 serie po 15 powtórzeń. No i jak się czujesz?
Skurcz mnie złapał.
<laughs> Skurcz łapie. Niby taki trening szybki, szybki, ale wydolny chciałem powiedzieć, wydolny, nie? <laughs> Także słuchajcie, jak chcecie więcej takich filmików, piszcie w komentarzach, jaki
Zrobimy wam serię treningu.
serię hardkorowych treningów takich Razem może zrobimy trening jeszcze. Ja tylko instruktorem jestem.
No, ale zrobiliśmy kiedyś trening dołu, taki, wiecie, hardkorowy naprawdę.
Co? No.
Powiem wam, że nie mogłam zejść ze schodów.
No. A miałeś jakichś trenerów, to mówi się, co to? <laughs> Co się stało z tymi trenerami? No, powiedz, co się stało. Jak ze mną zrobiłeś trening, co się stało? Co?
No, ledwo zeszłam ze schodów. To się stało.
No, to powiedziałeś, że takiego treningu nie miałeś. <laughs> No właśnie, o to chodzi.
Nigdy.
Dobra, słuchajcie.
Ale jak ktoś chce zrobić trening z Robertem, to może tutaj przyjechać do nas na siłownię i z nim zrobić trening na
No tak, jest na stronie. Tylko tysiaka trzeba przygotować. <laughs>
Ale na prezent dla kogoś.
Niestety, ale na prezent tak. No cały czas kogoś tam trenuje, także słuchajcie, warto, warto.
No ale niezapomniane przeżycie.
Dokładnie. Można nagrać, wszystko udokumentować i się pochwalić kolegom, koleżankom, że robiliście ze mną trening, a nie gdzieś tam kanapeczki jedliście. <laughs> Także tyle na dzisiaj chyba. Uciekamy, nie zapominajcie dać suba na kanał, żeby nie było lipy. No i oczywiście napisać, czego chcecie, to wszystko zrobimy. Nie, nie wszystko.
Nie!
<laughs> Nie wszystko.
Zaraz powiedzą, że mam zdjąć stanik i co?
No nie? No dobra. Pozdrawiamy, do zobaczenia w następnym odcinku. Idziemy jeść.